Dobra, kurna, Boże, ten ocean już jest taki duży, nie? Tyle płyniemy, że mam dość.
Płyniemy strasznie długo, to już jest, już nie wiem, ja chyba zaraz zawrócimy, jak nie znajdę czegoś.
No właśnie, też myślę, w ogóle noc się robi. Co jest? Włączaj kamerę.
No nareszcie jest.
Nagrywamy. Dobra. Dawaj.
Myślałem, że nigdy, no super, no.
Jeszcze noc się robi, kurna.
Jeszcze łódka mi się zepsuła.
Łódka moja odpłynęła. Dobra, idziemy.
Gej, świnio!
Musimy przeżyć w końcu.
Świnio umarła. 5 mięcha! Masz mięchę, po dwa.
Od tych kilku miesięcy płyniemy, płyniemy i co? Nic po prostu.
No i w końcu coś znaleźliśmy.
Dobra, chodź.
Gień!
O Jezu, potwory.
Szmato.
Akurat się musi noc robić, nie?
Nie, no bo przecież co to by było, nie? Nie może być za łatwo.
No wiem, no. Dobra, mamy tu... O Jezu, weź te creepery stąd, bo ich jest tyle, że...
Jezu, jak strzał. Ej, lol, strzała się odbiła od creepera, widziałeś?
No wiem, no moje też, wiem.
Czemu od potworów się strzały odbijają?
No to jest takie szanse chyba są jakieś tam. Nie wiem, dobra. Ja już po prostu nie mogę. Tylu już dni płyniemy, miesięcy w ogóle właściwie.
Ja już też powoli.
A kurczę, wreszcie coś znaleźliśmy.
O,
Gdyby tylko nie te potwory. Dobrze wzięliśmy nasz ekwipunek maksymalny, jaki mogliśmy wziąć właściwie, bo
no, prawie że najlepszy.
trochę już itemków zmarnowaliśmy niestety podczas tego rejsu.
Przez tej wędrówki, Jezu.
No.
W ogóle podróżowaliśmy przez masę terenów, później zaczął się ocean.
Idziesz?
Później zaczął się ocean.
No. W ogóle postawię tu pochodnie w razie czego.
Gdzieś...
Gdyby coś.
Boże. Dobra, chodź już, bo się noc się robiła.
No, chodźmy, chodźmy.
Czy ja tu...
Strasznie.
Czy to się... Tak, góry się zaczynają.
Ogółem wzięliśmy kamerę taką, aby była jakaś kamera w razie czego, gdybyśmy coś znaleźli. I właśnie jak widać, coś jest, wreszcie jest.
No coś znaleźliśmy. Miejmy nadzieję, że to będzie godne nagrywania tego.
Oby.
No nie, kolejny creeper. Ech, jak ty się sprytniłaś.
Bo jak na razie zaczyna się tak średnio. Dużo potworów i tyle.
Dużo potworów i tyle. No, dobra.
O, góry. Jakieś tutaj góra w ogóle jakaś duża tutaj jest koło nas.
Uwaga, nie wpadnij.
Uwaga, o Jezu! Jaka dziura. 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 Straszne.
Wow, wow!
Co? Wow, jak tam ciemno jest.
Prawie wpadł tutaj.
Boże. Jaka dziura. Jakieś nienaturalne w ogóle, nie?
Creeper!
Ło, o Boże. Prawie bym wpadł, jakby wybuch. W ogóle co tutaj jest? Pochodnia?
Chyba ty stawiałeś.
A.
Spoko. Ale jak ja mogłem stawiać niby?
Nie, mówię ci, zapomniałeś po prostu.
A.
Stawiłeś.
No dobra. W ogóle tutaj nas nie było właściwie.
Normalne. No.
Całkowicie.
No tak, no to już jest strasznie daleko.
Także.
W ogóle myślałem, że znajdziemy...
No, od naszego miejsca, no.
Chodź, nie pchajmy się tam na górę.
Właściwie. Zimno tam jest tylko i jakiś kurczę śnieg.
Zimno, śnieg, nie wiadomo skąd w ogóle, tu się dziwne rzeczy dzieją. No, na górę to ja się nie pcham.
A, bo dobra, tą pochodnię sobie zostawię.
Ja mam jeszcze sporo w razie czego, więc nie musisz aż tak oszczędzać.
Ja też mam sporo, sporo mam też. Ale gdyby w razie czego ktoś to przypadkiem znalazł, to lepiej, żebyśmy nie mieli żadnych niespodzianek, nie? No ale to tam...
Co? I
Myślę, że tu chyba jak na razie, jak widać, to oprócz tutaj żadnych potworów nie ma żadnej innej żywej duszy. I oprócz takich gigantycznych gór i tej mgły.
no, tej mgły. Właśnie. To jest coś dziwnego, bo nigdy jeszcze wcześniej nie widziałem żadnego miejsca, no może poza Anglią, tam też są takie mgły, ale chyba nie aż tak wielkie jak tutaj.
No. Dobra, dawaj.
Okej, no tutaj już jest chyba z powrotem ocean, to ja do oceanu nie chcę.
Mhm. No ja też wolę <laughs> lepiej nie, ani na bagna.
Do oceanu nie chcę, nie chcę. Ja już ani na bagna, ani na ocean nie chcę.
O nie.
Znowu kolejne badziewie.
Okej, zginął. Tu jakaś dziura. Dziwna. Chodźmy dalej, co?
Chodź dalej.
Nie ma czasu. Kończy nam się miejsce.
Ej, chwila, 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 chwila.
Co?
Czy te przypadkiem te kwiatki w takich miejscach nie pojawiały się, jeżeli wcześniej były te róże, bo które teraz?
O lol. Lol. No właśnie, to były chyba róże, nie? Tam są żółte kwiatki, a tutaj są te czerwone jakby.
Tak jakby... No tak, tylko...
Wezmę może jeden okaz, nie? Jakiś
Nie, to są te nowe, które ale nie wiem, co one...
Właśnie nie wiem, jak one się zamieniły, czy co?
Właśnie one tak, chyba się zamieniają w te...
Dziwne.
Ale skąd by się tu przecież...
Jakieś przekształcenie, nie? Jakieś.
Skąd by się tu przecież wzięły róże wcześniej, jak nas tu nie było?
No właśnie, no nie wiem. Właśnie, no.
Jeżeli tu były róże, a nas tu nie było... No, ktoś tu przyszedł.
To możliwe, że ktoś tu był, nie? W ogóle to się popy jakoś nazywa, nie wiem, dziwna nazwa, ale...
Poppy.
Dobra.
Jakoś tak dziwnie. Dobra, chodź może dalej.
To jest żółty kwiatek.
Coraz mniej mi się tutaj podobał zombie.
O, idź sobie.
What the
What the fuck? Ej, człowieku, co to jest?
fuck? Nie wiem.
Dungeon, no my na razie spotykaliśmy tylko dungeony, no ale takiego czegoś to raczej ja jeszcze nigdy w Minecrafcie, całej historii Minecrafta nie spotkałem.
No ja też nie.
Nigdy. Tak, żeby się samo wygenerowało, lol.
Nie wiem. Nie, to na pewno się samo nie wygenerowało. To jest niemożliwe, żeby to się samo wygenerowało.
No wiem, no to na pewno nie jest wioska, nie? Bo raczej by byli...
No to nie jest wioska, to jest zupełnie inaczej.
Kurczę, ile tu potworów jest, zauważyłeś w ogóle? Jakie dziwne miejsce, naprawdę. Tu jakiś jest zombie villager. Może byli tutaj villagerowie, ale chyba ktoś widocznie albo tu przejął to miejsce, albo coś z tym miejscem zrobił, nie wiem, dobra.
Nie. Wydaje, wszystko to jest dziwne takie jakieś.
No właśnie.
Że... No co tu?
Ale to, co to robi? Tu w ogóle trzcina jest?
Trzcina rośnie. Zobacz, ona ma jeszcze tą starą, stary kolor.
No właśnie też mnie to dziwi. Co tutaj? O fuck. Kurna, jakie tu nieprzyjazne miejsce jest. W ogóle, patrz, tutaj zrywana jest trzcina.
No.
Ktoś tu zrywał trzcinę chyba. Niedawno.
No, na pewno trzcina strasznie szybko rośnie, to.
Albo... W ogóle zauważyłem, że...
I tam jest creeper w środku.
Właśnie ten creeper, zauważyłem, że jak ja jestem w tym, to on nas nie widzi, widzisz? Jakaś dziwna rzecz. Odejdź. Wiesz, co się stało? W ogóle ja wszedłem tam, nie? W te zarośla i w ogóle on nas nie widział. Jakaś dziwna rzecz. Nie wiem, czy to jakiś zapach jakiś, który odpędza te, nie wiem, inne potwory, czy coś takiego.
Nie wiem, dobra.
Nie wiem, też wezmę może trochę tego. Może się przydać. Dobra.
Tutaj mam trochę trzciny, chwila, zobaczę, czy to jest to samo.
No.
Tak, to jest to samo. Zwykła trzcina. Dziwne.
No ale to nie wiem, właśnie musiał ktoś to zasadzić, nie?
Dobra, chodź dalej.
Właściwie. Okej. Chodźmy.
Patrz, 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 kolejna budowla.
Co? O lol. Czyżby to była farma?
No tak wygląda, jak budynek do hodowli, tylko dlaczego zwierzęta są na zewnątrz? Czekaj, to trzeba to sprawdzić.
Nie wiem. O.
Dobrze, dzień się robi chyba. Z tego co widzę.
O,
Chociaż przez tą mgłę to...
Właściwie nie wiadomo, co się dzieje, ale...
What the fuck is that?
Co?
Dobra.
Widzisz to tam coś z daleka?
Tak. Chodź, chodź może stąd.
W ogóle co to, z czym to jest? Jezu, chodź Boże, bo może to...
Nie wiem, czy...
Nie, chodźmy stąd, dobra? Bo ja jednak...
Chodź, chodź do środka.
No, lepiej chodźmy. Tu jakaś farma.
Jakaś farma, co to jest?
Trzciny?
Trzciny.
Tutaj jest w ogóle jakieś... W ogóle puste jest, lol.
<laughs> Nie wiem, to ktoś tutaj coś przekombinował chyba, nie wiem.
Dobra, chodźmy, chodźmy, chodźmy dalej, dobra?
Ktoś tutaj coś robił. Super, jeszcze deszcz pada.
O Jezu, jeszcze deszcz zaczął padać, nie no. O Boże, no super, nie dość, że zimno, to jeszcze kurczę mokro teraz.
No Boże.
No to coś jest. Wow.
Wow, co to jest?
Wow.
Lawa. I z czego to jest? Czyżby z tego... Nie, nie wiem, może nie.
Nie wiem.
Chodź, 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 to Jezus Maria!
Co to było? Nie! Chodź, chodź stąd! Chodź, idziemy, idziemy. Nie, idziemy. Nie, ja stąd idę.
Chodź, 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 chodź stąd, Jezu! Nie, chodź, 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 chodź. <laughs> What the fuck? Boże.
Nie wiem.
Jezu, weź człowieku, chodźmy stąd.
Nie, też
Nie, ja nie chcę, ja mam dość. Nie, nie, nie.
ja już nie wiem.
Nie, weź chodź, ja już tych wszystkich survivorsów i innych, ja już mam dość. Nie, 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 chodźmy stąd. W ogóle, o, tu może się skryjemy przed deszczem. Okej.
Przecież w Minecrafcie nic takiego nie było.
Jakieś...
Nie ma nic takiego. Nie wiem w ogóle, co się dzieje.
Nie wiem właśnie.
Co to w ogóle jest, o co chodzi.
Albo my się nie znamy, ale nie, no wątpię, no my gramy...
Nie, nie, no nikt tego wcześniej nie pokazywał takich rzeczy. Skąd by się takie rzeczy miały wziąć?
Właśnie.
O Jezu, tutaj już w ogóle...
O Jezus, tu śnieg jest, Boże, zimno.
No, chodź, chodź, chodź na dół.
O Jezu, dobra, chodźmy.
Wow, lawa. O, tutaj trochę cieplej.
Drzewo. Lawa, uuu.
Trochę cieplej. Uff.
No cieplej, cieplej, ale nie za blisko.
O, <laughs> lepiej nie. No, tu nie ma przejścia, trzeba przejść górą.
Okej.
Niestety.
No dobra. To chodź. Tutaj trochę poparkurzymy, poskaczemy.
Wow, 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 wow.
Co?
Nie wiem. Coś się też kolejne dziwne rzeczy.
Ja już jestem tutaj, ogółem.
Cholera.
Muszę trochę przekopać. Dobrze, wzięliśmy nasze ostatnie diaksy. Zużyliśmy na to, żeby właśnie się wybrać w taką wyprawę. Wezmę tego kwiatka, bo u nas w naszym świecie, jak wiecie, nie ma takiego kwiatka.
Co tu robi? No, skąd tu się wziął piasek?
No właśnie, też mnie to dziwi.
Nie rozumiem.
Albo nie wiem, albo tu się generują takie piaski.
Byleby się nie zbliżać do tej wieży.
Albo tu jest, albo nie wiem. Albo możliwe, że to jest jakieś, nie wiem co to jest. Może ktoś postawił tutaj piasek, ty.
Nie, nie, nie wiem, słuchaj.
Dobra, chodźmy dalej lepiej.
Jezu, o, mam nadzieję, że to Creeper!
W ogóle, co to jest? Lata.
Mam nadzieję, że to nie to coś, co było za nami na tamtej górze.
O, fuck. O Boże. Lepiej, żeby nie, powiem ci.
No, mam nadzieję.
Coś nas widocznie śledzi.
Nie wiem. Chodź może.
Możliwe, że nas może śledzić coś. W ogóle tutaj widzisz, że lata tu coś w ogóle?
Oby nie. Oby nie. No, to jest dziwne.
Coś dziwnego, drewno jakieś, czy co tam ja widziałem?
Co?
Nie wiem.
O, lol.
What the fuck?
Lol.
Lol. Co to jest?
Jakiś most. Jakiś most.
Most?
Nie wiem, jakaś kładka latająca.
Ale patrz, w ogóle latające góry?
Nie, co to za technika budowania, no? Nie wiem, może ona jest, może ten most do czegoś jest przytwierdzony tam na górze. No nie wygląda.
No ale no jak no, na tej wyspie? Na tej górze latającej wyspie? Co to jest w ogóle?
Nie wiem, wygląda jakby po prostu wisiał w powietrzu, jakby nie ograniczało go nic, jakby żadne prawa fizyki go nie dotyczyły.
Przecież to by... No w sumie nie wiem, dobra. Chodźmy. Może wejdziemy na niego, co? Zobaczymy, co tam będzie.
No, może.
To dawaj, chodź. Tutaj widzę, że jest jakieś wejście. Powiedzmy.
Gdzie ty jesteś?
Na górze jestem.
Gdzie ty jesteś?
Nad tobą.
A tu, dobra, jest.
Tu jest jakieś sensowne wejście, chodź.
Lepiej się nie gubić tutaj.
No lepiej nie, lepiej nie.
I zobaczysz, że tu jest.
Latające w ogóle tutaj coś jest.
Nie, tutaj się nie da.
Dobra, chodź, chodź, chodź. Ja tutaj wejdę.
Tam jest wejście, znalazłeś?
Tak, tu jest wejście tutaj. Tutaj jakieś jest w ogóle coś... No nie, no tu jest jakaś przepaść, ale ja wziąłem tego kobla naszego z ogródka. I ogółem... Dobra. Tu w ogóle jakiś brzozowy las, czy co to jest?
Nie, nie wiem.
Brzozowy las chyba. Dziwne.
No śnieg tu pada, Jezu.
Weźmy to, chodź, idź świnio stąd lepiej, bo tu jest niebezpiecznie. Chodź, chodź tutaj, wspinaj się tam. Ja ci nie widzę, bo tu mgła jest, abyś tylko doszedł i byśmy się znaleźli.
Rzuciłem się.
Uuu, śnieg tu pada, <laughs> zimno jest.
W ogóle zobacz, jakie dziwne zjawisko.
Gdzie?
Patrz. Tu pada deszcz, a tu śnieg i tu znowu deszcz.
No właśnie też zauważyłem to.
Ej, to nie rozumiem. Co to jest? Za kompletny
Ale ci cicho było słychać, teraz jest dobrze już słychać jest.
brak logiki.
No właśnie też mnie to dziwi. Patrz, tutaj na przykład tu jest, patrz, śnieg pada, a tutaj deszcz. Dobra, chodź, idziemy może stąd, co? Bo zimno trochę tu jest. Wolałbym jakieś cieplejsze miejsce znaleźć. W ogóle co to jest tutaj?
Jakiś taki łuk dziwny.
Łuk, no. Szkła? Jakby? Szkła.
Tak, no no. Patrz, tutaj w ogóle wyjście jest na górę, czekaj.
W ogóle tutaj zauważ, że... Lol. Stone, stone. Okej.
O, i się kończy.
Aha. Ktoś tutaj jak widać tego nie dokończył. Albo coś tu z tym...
Ktoś jakby przerwał w trakcie.
W ogóle tutaj szkło jest wbite. Nie wiem, jakby uciekał, jakby coś... Nie wiem, nie wiem, dobra.
Nie, nie wiem, chodź, chodź, czekaj.
No, chodźmy.
Zobaczmy, dokąd nas ten most doprowadzi.
No.
Wejście jakieś.
Dynie w ogóle po lewej są.
No są.
Lol.
Dobra, czekaj, czekaj, ciszej, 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 ciszej.
O nie, jakieś wejście. Muszę coś zjeść, cicho, no cicho. Bo jeszcze ten gościu będzie. Albo coś, to coś w ogóle, nawet nie wiadomo co to było tam.
Nie, nie chcę o tym myśleć.
Dobra, chodźmy po cichu, dobra. W ogóle uważaj na ten śnieg, żeby nie było cię słychać.
Dobra.
Dobra, wchodzimy.
Wchodzimy do środka. No.
3, 4. Kurczę, ale długi tunel, nie?
No, tak wygląda. Chociaż nie jest taki długi, ale zobacz, jakby był niedokończony, nie?
Już nie, w sumie nie, kończy się.
Taki zobacz.
Dokładnie, dokładnie. Właśnie dziwne to jest trochę.
Kobel, kobel wszędzie.
Ktoś tu wszedł jakby i potem uciekł.
Nie, jakby wykopał i nie dokończył, nie wiem, może musiał uciekać, oby nie, bo tutaj nic nie było takiego, co by zmusiło posiadacza takiego do uciekania, byłoby miło.
No właśnie, właśnie. No. No ja bym nie chciał tak.
Jakiś most chyba będzie tutaj, tak jest.
Ja bym nie chciał. O Jezu, półpłytka tu jest jakaś.
Mam nadzieję, że ono nic nie... Super, jeszcze burza.
O Jezu, jeszcze deszcz. Burza, no.
O fuck!
Fuck, co to było?
Co to było? Nie, no nie. Nie mam drogi powrotu.
No i super, teraz nie wrócimy.
No nie.
Mi coś kamera trochę laguje.
Ta wieża.
Przez internet. Nie wiem czemu.
Ta wieża cholerna, no nie.
No właśnie, tu wieża, kurczę, jakaś. To jest ta... A, to jest ta, tak?
To jest ta wieża.
Co była...
Tak.
No, rzeczywiście, dobra, <laughs> chodź, bo gorąco coś od niej jest. Chodźmy może, co?
Nie, chodźmy, chodźmy od tej wieży. Ja jej nie chcę.
Dobra. Tu jakaś półpłytka.
O fuck!
O fuck! Co to było?
Nie wiem.
What the fuck?
Weź, co to było? Wow!
LOL! Co to za dwie dziury jakieś?
Nie wiem.
LOL.
Czekaj.
Boże. Kurczę, przejście nam się rozwaliło.
Nie, uda się, chodź, chodź, chodź. Chodź.
Tak?
Chyba tędy. Tędy jakoś. Czekaj, zbiję tutaj. A. Odsuń się, odsuń się, odsuń, odsuń, odsuń.
A, dobra. Kurczę, strasznie w ogóle mocne one mają te, oprócz szkła, nie?
O, dobra, udało się.
Właściwie tak to mocne strasznie, nie da się w ogóle rozwalić tych bloków, co tutaj są.
Udało się. No, tak, nieźle, tak, rzeczywiście. Dobra.
Kurczę. Dobra, chodźmy powoli, powoli.
Chodź, chodź. Byle dalej od tej wieży.
No, ja nie chcę tam.
Jestem pewien, że to przez tą wieżę tutaj takie dziwne rzeczy się dzieją. Zobacz, patrz, most jest zawalony.
No, dobra. Czekaj, bo laguje coś internet. No. LOL, rzeczywiście.
Most jest zawalony. Ciekawe czemu.
LOL, w ogóle da się go przeskoczyć?
Nie, nie, chyba nie.
Nie, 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 rzeczywiście, 5 kratek.
Poza tym tam są szkielety, więc nawet to trochę nie najlepiej by było.
No.
Dobra, chodź. Tu jest jakaś dziura w ogóle. Chyba. Tak, o Jezu, nie.
No lol, pokaż.
Tam na pewno nie będzie wyjścia.
O Jezu, jeszcze szkielet, Boże.
Chyba tutaj, chyba tu chyba będzie wyjście, tu.
Głęboka, czarno jest jak... Mhm.
O tutaj tędy może być wyjście.
To chodźmy. Tu jakieś piecyki, w ogóle po co aż tyle piecyków komu?
No to...
Jakieś dziwne. Czekaj, pan, nie zamykaj. Jezu.
To może wyjście jest.
O fuck!
Co się stało?
Co to było?
Fuck, uciekaj! Fuck!
Jezu! Spadłem, ale żyję. Jezus, żyję.
Żyjesz?
Boże.
Chodź tutaj, dawaj.
Czekaj, szkielet mnie bije.
Jezu!
Boże.
Szybko, chodź tu na górę, może dojdziesz jakoś, ja ci tutaj zrobię drogę.
Biegnę gdzieś. Czekaj, muszę to na górę. Boże. Czekaj, spróbuję tam. Spróbuję.
Ja ci tutaj kobla mam, trochę kobla mam.
Ja tu mam jakieś wejście, czekaj. Spróbuję wejść na górę.
Spróbuj wejść, tam są schodki, tak mi się zdaje. Ja tutaj spróbuję nam jakąś... W ogóle, co tutaj było? Jakiś magazyn? Czy coś?
Nie wiem co, nie wiem, słuchaj.
Nie wiem, jakieś skrzynie. Jezus Maria.
O Boże.
W ogóle jakieś dziwne to jest. Jakby...
Może tu tam się nam uda wejść.
Chodź, chodź tutaj, chodź, tu się da wejść, chodź.
Tędy się da wejść.
Na pewno?
Patrz, tutaj się cobblestone wysypał z tej skrzyni.
Dobra, chodź, chodź tutaj i chodź, ja ci zrobiłem przejście, chodź, parkour.
Tu się uda.
Jak? A, tak, dobra.
Wejdź na górę, spotkamy tu.
Ty, wejdę tutaj na górę, Jezu. Och.
Boże.
Kurna, schody rozwaliło.
Zginąłem.
Ej, pomóż, pomóż, nie mogę przejść. Pomóż, pomóż, dawaj, rozwalamy razem. Dawaj.
Dobra.
Ach, dobra.
Dobra. Chodź, chodź już tutaj, chodź.
Och, chodź, na górę nie idziemy?
Górę nie, lepiej nie, ja już tam na górę nie wchodzę.
Ja już, no w sumie ja też dziękuję.
Tam było, wiesz co, tam chyba było zejście na dół, tam przy tej klatce jeszcze, wiesz?
Oh. Tak?
No.
Aha, tak, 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 było tam zejście, dokładnie.
Tak, chodź.
Dobra, to chodźmy. Ja już tam na górę nie chcę iść jednak. <laughs> Po tym, co się stało.
No.
Boże, w ogóle tutaj rozwalone.
Chodź.
Pełno, ktoś tu widocznie nie spodziewał się nas i chce nas stąd, no właśnie, wygonić.
I nie chcę, żebyśmy tu byli, zdecydowanie.
A jak już jesteśmy tutaj, to najwyraźniej chce, żebyśmy tutaj zostali.
O nie. Patrz.
O nie.
Wejście do wieży. Oż.
Przesuń się.
Cholera.
O, dokładnie. Dobra, chodź, widocznie nie ma tutaj nic oprócz mostu.
O. Nie ma, nie ma, może będzie wyjście z drugiej strony. Tu, tędy.
No, chodźmy.
O, cholera jasna!
Co to było? Co? O fuck!
No nie.
Nie przeskoczymy teraz.
Teraz nie wrócimy.
No właśnie.
O Boże.
Ale i tak byśmy tam chyba nie wrócili.
Jest jeszcze szkielet. No.
Ewentualnie gdyby woda tam była, no ale...
Ja nie wiem. Nie.
Raczej nie.
Jest.
Dobra, idziemy.
Ciemno.
Kurczę, jak tu ciemno w ogóle.
Ciemno strasznie.
No. Strasznie ciemno.
Czekaj, może znajdziemy coś na górze.
O i potwory. Potwory tylko. Dobra, chodźmy na górę. Boże, widzisz to na dole? Słyszysz, widzisz to?
Jezu, nie widzę, nie widzę nic.
Ale słyszysz, słyszysz? Czekaj, zobacz. Czekaj, a może jeszcze jakoś tam się... Tam było chyba z tego co pamiętam za ścianą drugie wyjście, ale... Czekaj, zobaczę coś.
Nie, nie ma, nie ma, nie ma nic.
Nie było?
Nie ma.
Nie ma nic, dziwne.
Nie ma.
Ej, dobra, nieważne. Chodźmy na górę.
Chodź, może na górze coś będzie.
W takim razie. Może na górze jakieś...
O Boże!
LOL!
Jest!
Lawa tu się leje. LOL.
Lawa się leje, szkielet
Oby nas na górze jakieś potwory nie spotkały albo coś.
Mam nadzieję, że nic na górze nie będzie.
Ewentualnie, żeby się nie zespałniły.
O Jezu!
Albo ktoś jeszcze tym bardziej.
To jest koszmar.
O, na razie tu jak widać spokojnie jest, kurczę.
No, oprócz tych szkieletów całych tego mrowie.
Opór. Co to było?
No to...
Widziałeś to? Jakaś kuleczka tu leciała.
Nie, nie wiem, chodź na górze.
Lol. O, chodźmy na górę.
Się uważaj tutaj.
O, dziura. I śnieg, okej. Co my tu mamy?
Co to jest?
Wyjście. Co to jest za blok? Czekaj, pokaż go.
Lol. Co to jest?
Lol, co to?
Słyszałeś?
Słyszysz?
Czekaj. Ja mam kilofa z Silk Touchem, to to zbiorę.
Uważaj!
Masz.
O, dzięki, wziąłem. Słyszysz coś?
Co teraz? Tak, coś chyba...
Jakby coś tutaj się... Jakieś silverfishe czy coś?
Tak to brzmi.
Coś podobnego. O, tam już potwory czekają na nas.
Patrz!
Co? O! Patrz, pełno tutaj jest tych, a ja nie mam już strzał w łuku. Masz strzały?
Chyba mam, czekaj.
To daj trochę. Dasz trochę?
Spróbuję to strzelić. O fuck!
Zestrzel. Co?
Jezu! Gonią nas!
Ej, słuchaj, fuck, uważaj! Słuchaj, uważaj, walcz z nimi!
Jedyne wyjście!
Jezu, chyba za dużo ich będzie.
Jedyne wyjście chyba. Wiesz co?
Ja wiesz co, ja właśnie tak myślę, ej.
Za dużo!
Że jedynym wyjściem chyba będzie tylko zabicie się i powrót do... Ła!